Dietetyka jest jak język polski, zwłaszcza dla Polaków, dla osób, dla których język polski jest językiem natywnym, tym pierwszym, którego się uczymy. Dlaczego? Ano dlatego, że tak jak wszyscy mówimy w języku polskim, uczymy się go przecież od urodzenia. Tak gdy wgłębimy się bardziej w jego zasady, poznamy wyjątki, poznamy spędzające sen z powiek zasady ortografii, to okazuje się, że jednak ten język polski taki prosty to nie jest i nie bez powodu określany jest jako jeden z najtrudniejszych języków świata. I podobnież jest kwestia z dietetyką, z odżywianiem. Przecież każdy z nas je. Każdy z nas ma pewne już doświadczenie w kontekście odżywiania, skoro je od iluś lat, prawda? Od urodzenia, czy powiedzmy od rozszerzania diety od 5-6 miesiąca życia, takie stałe pokarmy. Ale jednak, ponieważ jesteśmy tak zróżnicowani i każdy z nas jest troszeczkę inny, to odżywianie też spędza sen z powiek i jest trudne. Po prostu dietetyka z jednej strony mamy zasady, które określają, że dieta powinna wspierać nasze zdrowie, uzupełniać albo zapobiegać niedoborom, także wspierać nasze zdrowie metaboliczne. Tak jednak z uwagi na te różnice interpersonalne i intrapersonalne w zasadzie, tak, w zależności od aktywności fizycznej i tak dalej, sprawiają, że nie jest to taka prosta sprawa, mimo że każdy z nas ma kontakt z jedzeniem, doświadczenie w odżywianiu, tak jak wspomniałam, od wielu, wielu lat, praktycznie od urodzenia. Dlatego w dzisiejszym Power Walku podejmę temat tej skomplikowanej dietetyki, a konkretnie odniosę się też do bardzo głośnego wywiadu, jaki ostatnio udzieliła pani profesor Cichosz na kanale Rymanowski Live u Bogdana Rymanowskiego. Powiem o swoich przemyśleniach po tym wywiadzie, bo nie ze wszystkim się zgadzam i też uważam, że padło tam wiele szkodliwych twierdzeń, budzących więcej chaosu, więcej strachu, aniżeli pożytku, wprowadzające więcej fermentu, ale też mam parę przemyśleń takich po prostu ludzkich, którymi też się dzisiaj z wami podzielę. Zapraszam na wspólny spacer. Z tej strony Gosia Pielichowska, jestem dietetyczką i psychodietetyczką, a to jest Power Walk, czyli podcast w ruchu, w którym idziemy po zdrowie. Także dzień dobry moi drodzy jeszcze raz. Witam się z wami z Gdyni. Dzisiaj wspólnie spacer taki w zasadzie będzie w kontekście dietetyki, to mam parę przemyśleń takich zarówno ludzkich, jak i też dietetycznych, jako dietetyk, po tych już paru latach pracy w zawodzie, przepraszam, jakiś mam katar, po tych paru latach pracy w zawodzie mam takie przemyślenia, że Bardzo dużo kontrowersji powstaje wokół dietetyki, wokół odżywiania, gdzie de facto chodzi nam o jedno i to samo. Dlatego, że zarówno dietetycy, którzy określani są jako dietetycy systemowi, czyli którzy uważani są za to, że za niewolników Big Pharmy i w ogóle takich, którzy nie są w stanie się wyłamać z pewnego systemu, albo ci niesystemowi, czyli ci, którzy poznali prawdę, tak, i są bardziej świadomi. Zaraz do tego przejdę jeszcze, ale jedna i druga strona chodzi nam przecież to samo. Chodzi o to i to, co każdy sensowny dietetyk powie, to to, że chodzi o to, aby jeść jak najmniej przetworzone jedzenie. Żaden sensowny dietetyk nie będzie zachęcać do tego, aby zajadać się chipsami, frytkami, aby jeść nie wiadomo jak dużo jedzenia. Żaden sensowny dietetyk nie powie, że batonik fit proteinowy jest lepszy niż na przykład zwykły posiłek kanapka. Dlatego, że tam też jest mnóstwo składników, które nie są nam do końca potrzebne, tak? I jest to produkt bardziej z kategorii wysoko przetworzonych, bardziej produkt rekreacyjny, zresztą o tym mówiłam w kontekście słodzików, aniżeli produkt nam niezbędny. Więc w zasadzie chodzi nam o jedno i o to samo, ale z jakiegoś powodu my się non-stop kłócimy o to, kto ma rację i czy tych węglowodanów ma być mniej, więcej, tego mięsa więcej, mniej, czy ta soja jest zdrowa, czy nie, czy powinniśmy się bać GMO i tak dalej, co wprowadza bardzo duży chaos, bardzo duży ferment, a warto pamiętać o tym, że w zasadzie każdy z nas może mieć rację w pewnym zakresie, dlatego że ludzie są po prostu różni. Ludzie mają różne potrzeby metaboliczne i nie ma uniwersalnej diety dla każdego. Zarówno jedna i druga strona, która się przekrzykuje, że nie, moje zdanie jest ważniejsze, nie, moje zdanie jest ważniejsze, to i jedni i drudzy jednocześnie mają i nie mają racji. Bo człowiek jest tak złożony, organizm może ma tak różne potrzeby, każdy człowiek jest troszeczkę inny, że może być tak, że dieta A, klasyczna na przykład śródziemnomorska, zadziała u takiego człowieka jednego, ale może być tak, że u człowieka B to zupełnie nie zadziała i na przykład dieta niskowęglowodanowa będzie lepszą opcją. Ale żeby tego się dowiedzieć, żeby to określić, jaka dieta jest potrzebna, to musimy testować, musimy sprawdzać, musimy być dociekliwi, musimy być ciekawi tych ludzi, a zwłaszcza człowiek zainteresowany, czyli sama osoba, tak, musi być ciekawa siebie, na jakich pokarmach mi się najlepiej funkcjonuje. Niemniej uważam, że chodzi nam o jedno i to samo, że jednak mimo wszystko zależy nam na jedzeniu na produktów jak najmniej przetworzonych. Niezależnie od tego, czy to jest bardziej węglowodanowe, mniej węglowodanowe, czy są to produkty sojowe, czy niesojowe. Ja akurat uważam, i to też jest zgodnie z aktualnym stanem wiedzy, że soja nie jest szkodliwa dla organizmu człowieka, wręcz przeciwnie. Produkty sojowe z uwagi na zawartość izoflawonów sojowych, daidzeinę i genisteinę mają właściwości przeciwzapalne, mają też właściwości przeciwnowotworowe. I teraz się wysypie pewnie ogrom komentarzy, że też jestem dietetykiem systemowym Big Pharma, ale wiecie co? Mi się nie chce wchodzić w tę dyskusję. Dlatego, że patrzę po prostu na człowieka jako na złożony organizm i zastanawiam się, jaki zestaw pokarmów, jak to dopasować to narzędzie, jakim jest jedzeniem, żeby najlepiej wspierało tego człowieka. I to wydaje mi się też przyświeca każdemu dietetykowi, który jest sensowny, który dba jak najbardziej o zdrowie pacjenta i dobiera mu taki zestaw pokarmów, który dla niego jest optymalny w danej sytuacji po to, aby dieta wspierała zdrowie, aby sprawiała, że czujemy się lepiej, a nie gorzej, aby poprawiać zdrowie metaboliczne, a nie je pogarszać, aby wspierać różnorodność mikrobioty jelitowej, integralność bariery jelitowej, bo to są zasady, jakie powinna spełniać zdrowa dieta. A naprawdę już potem wchodzenie w szczegóły, czy to ma być więcej węgli, mniej węgli, tyle posiłków, tyle posiłków, to już dopasowujemy indywidualnie i uważam, że nie ma jednej uniwersalnej diety. Tyle tylko, że to, na czym powinniśmy się skupiać, to zwrócić uwagę na to, aby ta dieta była jak najmniej przetworzona. I to jest to zresztą, o czym ja mówię wielokrotnie w Power Walku, gdzie powtarzam Wam, że tak naprawdę znaczenie ma stopień przetworzenia produktu. To, co jest najbardziej ma wpływ na zdrowie, to to, żeby to była dieta jak najmniej przetworzona. Ale znowuż, możemy to dopasować do sytuacji, gdzie mamy ultrasportowca, który ma turbo dużo wysiłku, ma na przykład długie biegi albo długi rower. I w takiej sytuacji, czy produkty wysoko przetworzone, które mają dużo cukru, mało błonnika, będą złe? No niekoniecznie, bo w tej sytuacji to narzędzie pozwala dostarczyć odpowiednią dawkę kalorii, energii, glukozy przy małej ilości błonnika pokarmowego, czyli jest bardzo gęste energetycznie, ale też nie będzie z uwagi na brak błonnika pokarmowego obciążać nadto jelit, o co nam chodzi.
Wtedy w takiej diecie. Więc widzicie, to tak jak z językiem polskim, to nie jest takie proste, że powinniśmy jeść tylko mięso, że mięso jest super, tak? <laughs> Okej. Też nie uważam, że mięso trzeba demonizować. Jeżeli ktoś nie chce jeść mięsa ze względów ideologicznych, klimatycznych, jasne. Czasami to mięso nam się sprawdza, zwłaszcza mięso na przykład czerwone, wołowina, w tym aby podnieść ładnie żelazo, ferytynę, poprawić gospodarkę żelazową. Ale jeżeli ktoś nie chce tego jeść, no to proszę, nie wmawiajmy mu, że działa na własne ryzyko, bo tę dietę da się zbilansować w ten sposób, aby ona wspierała zdrowie, a zresztą na tym polega personalizacja, że dobieramy tak to jedzenie, aby to ten człowiek jak najlepiej funkcjonował, a nie aby go znowu wpakować w jakieś ogólne ramy. Dlatego ja nie jestem ani z jednej, ani z drugiej strony. Bardziej się temu przyglądam. Trochę w zasadzie jestem przerażona tym, co się dzieje, bo w dyskusji publicznej w kontekście dietetyki, bo to naprawdę wygląda jak dyskusja polityczna. Nie bez powodu zresztą mówi się, że jak chcesz się pokłócić, to porozmawiaj z kimś o polityce, o religii albo o dietetyce. Dlatego, że każdy tutaj ma swoje zdanie i każdy może mieć rację. Każdy może nie mieć racji jednocześnie. Dlatego, że każdy z nas jest troszeczkę inny. I nawet w kontekście jednej osoby to zapotrzebowanie na różne składniki i czy na przykład reakcja na różne składniki w diecie może się zmieniać. Przykładowo, jeżeli ktoś ma problemy trawienne, na przykład ma zespół jelita drażliwego, ma SIBO i eliminujemy czasowo produkty wysokofermentujące, czyli na przykład nasiona roślin strączkowych, które generalnie są zdrowe. Eliminujemy na przykład jakieś warzywa kapustne, które też są zdrowe, bo mają na przykład sulforafan o właściwościach przeciwnowotworowych. Nasiona roślin strączkowych mają fajny błonnik pokarmowy, zawierają prebiotyki, które odżywiają konkretne szczepy bakterii jelitowych, a te produkują na przykład kwas masłowy. Ale czasowo się to eliminuje, dlatego że w tym momencie ten produkt jest problematyczny. Natomiast po przywróceniu integralności bariery jelitowej, po wyłagodzeniu tego przewodu pokarmowego, trochę po, mówiąc tak kolokwialnie, złagodzeniu, że kiedy damy mu spokój w trawieniu, ponownie wprowadzając te pokarmy, może się okazać, że jest wszystko ok. I znowuż budujemy tolerancję na tego typu produkty, które wcześniej były trudne do przyswojenia.
I zatem widzicie, że te zasady diety i to, co komu szkodzi, co komu służy, to jest naprawdę kwestia tak indywidualna i nawet intrapersonalna, że kwestia zależności od tego, w jakim jestem teraz stanie zdrowia, co teraz aktualnie na mnie dobrze działa, jakie ja mam teraz preferencje żywieniowe, to jest tak złożone, że obrzucanie się za przeproszeniem gównem i mówienie ja mam rację, ja mam rację i tak dalej, to moim zdaniem sieje za dużo fermentu. Oczywiście nie zgadzam się z tym, z paroma zwrotami, które pani profesor przytoczyła. To też nie jest kwestia tego, że ktoś może powiedzieć, czy ja wchodzę w dyskurs z panią profesor. No tak, wchodzę w dyskurs z panią profesor, bo to, że ktoś ma tytuł profesora, nie oznacza, że jest nieomylny, albo nie oznacza, że ja się nie mogę z nim nie zgadzać. Mam swoją opinię, też czytam różnego rodzaju badania. Średnio w tygodniu czytam jakieś 2-3 nowe prace, przynajmniej 2-3 prace naukowe, więc nie jest tak, że jestem zaimpregnowana na wiedzę, mimo że no nie jestem lekarzem, ale wiem, że lekarze też to czytają, ci przynajmniej, których ja znam, i nie zgadzam się z paroma stwierdzeniami, na przykład z tym, że chcą nas zaczipować. Tu już naprawdę odpadłam. Miałam naprawdę parę faz w słuchaniu tego wywiadu i to była faza, w której już stwierdziłam, że mam, chyba no krew mnie zalewa. Ale potem też tak sobie pomyślałam, Jezus Maria, ale przecież chodzi o jedno i to samo, żeby ludzi zachęcić do tego, aby jedli jak najmniej przetworzone jedzenie, aby unikali produktów wysoko przetworzonych. Przecież nikt nie każe jeść frytek, chipsów. To, że mamy dostęp do tego i rzeczywiście globalizacja sprawiła, że mamy większy dostęp do jedzenia wysoko przetworzonego, mamy większy wybór. A ponieważ jesteśmy tak skonstruowani ewolucyjnie, że szukamy tego jedzenia, chcemy oszczędzać energię, nie chce nam się ćwiczyć, bo nie chcemy tej energii wydatkować, a szukamy sobie energii też. To nie jest tak, że na przykład soja powoduje problemy psychiczne, czy na przykład to, co mówią też bracia Rodzeń, że był taki jeden post, że zrezygnuj z chleba na miesiąc, a będą efekty lepsze z psychoterapii. Dla mnie to jest skandaliczne stwierdzenie, bo depresja czy zaburzenia psychiczne to nie jest kwestia jednego czynnika. To jest kwestia naszego ogólnego środowiska. Zobaczcie, jak my żyjemy. Wstaję rano, my akurat wychodzimy na spacer, fajnie, ale mnóstwo osób siada od razu albo do kompa, albo do ekranu, czyli do scrollowania. Nie ma w ogóle dostępu do światła naturalnego. Znaczy ma dostęp, ale świadomie z niego rezygnuje. Je na przykład wysoko przetworzone jedzenie, czy na przykład też dużo się stresuje. Jak my pracujemy? Siedzimy, prawda? Mamy mało ruchu. To wszystko ma wpływ na rozwój zaburzeń psychicznych, w tym zaburzeń depresyjnych, a nie tylko to, że jemy genetycznie modyfikowaną soję. Więc moim zdaniem to jest bardzo duże uproszczenie, żeby już nie mówiąc błędne stwierdzenie. I Uważam, że takie podejście jest wielokrotnie bardzo krzywdzące dla osób, które na przykład zmagają się z zaburzeniami depresyjnymi. No tak, wystarczyło nie jeść soi. No przecież. No przecież wystarczyło nie jeść chleba. Co za problem, tak? Więc ja się nie zgadzam z paroma stwierdzeniami, tak jak na przykład właśnie w kontekście z tą soją. Natomiast też uważam, że trzeba dociekać, być ciekawym tego człowieka i być ciekawym tego, jak ta osoba reaguje na różne pokarmy, na różne kombinacje pokarmów i dostosowywać zgodnie z aktualnym stanem wiedzy, no bo też w takim razie komu wierzyć? Jeżeli ja powiem, że ja się opieram na badaniu A, które czytam, że nie jest sponsorowane, bo jest disclaimer, że nie jest sponsorowane, ale ktoś mi powie, ale jestem fanem Big Pharmy, a ja to wtedy na przykład powie, że a to są takie badania, a skąd ja mam wiedzieć, czy na przykład profesor nie jest sponsorowany przez przemysł mleczarski i na przykład o tym nie mówi, tak? Czy przez przemysł mięsny. Więc wiecie, tutaj każdy z nas może się w pewnym momencie obrzucać argumentami, że ja wiem lepiej, ja wiem lepiej i żadne z nas może nie mieć racji, albo i też możemy mieć częściowo rację, dlatego że ta dietetyka jest tak złożona i tak ją dopasowujemy, to odżywianie do potrzeb indywidualnych każdego człowieka, że dawanie takich jednogłośnych stwierdzeń, że na przykład soja jest szkodliwa, że oleje roślinne powodują raka, moim zdaniem wprowadza więcej fermentu. Bo tak, zgadzam się, że oleje roślinne, zwłaszcza które są bogate w kwasy omega-6, omega-3, nie powinny być poddawane obróbce termicznej, bo one się utleniają. I tak, tworzą się szkodliwe związki. To też wielokrotnie o tym mówiłam w Power Walku, że jeżeli kupujemy kwasy omega-3, na przykład pijemy olej lniany, no to ważne, żeby on był trzymany w lodówce i na nim nie smażymy, bo one się utleniają, te kwasy, i są szkodliwe. Ale też na przykład w kontekście mięsa czerwonego, to też mamy doniesienia już całkiem dobrze ugruntowane, że smażone mięso czerwone poddawane wysokiej obróbce termicznej, no niestety zwiększa ryzyko raka jelita grubego, na przykład i raka prostaty. W kontekście raka piersi te dane nie są jednoznaczne i też wiemy, że liczy się porcja, to, że liczy się to, co kładziemy na talerzu obok takiego mięsa, no ale takie są dane, tak? Że jednak wiemy, że to mięso czerwone, zwłaszcza poddawane obróbce termicznej wysokiej, no to nie jest dla nas korzystne, jeżeli byśmy je jedli na przykład codziennie. Najbardziej niewskazane są produkty ultraprzetworzone. To dotyczy zarówno produktów zwierzęcych, jak i roślinnych. Bo można mieć dietę wegetariańską, która jest dobrze zbilansowana i wspiera nasze zdrowie, ale można mieć dietę wegetariańską, która opiera się na produktach ultraprzetworzonych. I z drugiej strony można mieć dietę, która jest bardziej zwierzęca, ale opiera się na produktach nisko przetworzonych. Jest tam dużo warzyw. Ja uważam, że też mówienie ludziom, że warzywa na połowie talerza to jest dramat. To jest chyba jedno takie było stwierdzenie, że gdy pani profesor usłyszała, że Dzieciom zaleca się, jak się dzieci uczy, że na połowie talerza powinny być warzywa, to, że to jest dramat. Jaki dramat? Przecież potrzebujemy błonnika pokarmowego, potrzebujemy polifenoli, związków o właściwościach przeciwzapalnych. I okej, zgadzam się z tym, że białko jest nam super potrzebne, ale to nie oznacza, że od razu całkowicie musimy tak odwracać te zasady, żeby powodować jakiś totalny chaos. Tak odwracać te zasady dietetyczne, żeby nagle powiedzieć ludziom, nie, jedzcie codziennie jajka, mięso, a nie jedzcie warzyw, <laughs> bo to też nie będzie wskazane. No bo zwróćcie uwagę, tak? Bo tyle osób też mówi o tym, że Big Pharma, że są badania sponsorowane, że firmom farmaceutycznym zależy na tym, abyśmy chorowali. Tyle tylko, że okej, każdy lek, wiadomo, ma swoje działania niepożądane, które, uwaga, są zgłaszane, a następnie też jest podejmowane działanie w celu ustalenia, okej, z czego to mogło wynikać i tak dalej. A jaką odpowiedzialność ponoszą osoby, które w internecie, w social mediach mówią na przykład odstaw jakby warzywa, czy jedz mięso, tak, wcinaj jajka i tak dalej, nie wiedząc w ogóle nic o tym, jak człowiek, jakie jest jego zdrowie metaboliczne, promując mu takie rzeczy, że jedz tam smalec, tak, jedz dużo mięsa, bo to jest dla ciebie podstawa, bo to jest dieta dla mózgu. Jaką odpowiedzialność ponoszą te osoby, gdy na przykład potem będzie zawał serca z tego względu? Bo jednak mimo wszystko stężenie cholesterolu, frakcja LDL, czyli lipoprotein o małej gęstości, przepraszam, to jednak jest czynnikiem ryzyka chorób układu krążenia i to mamy na to ugruntowane dobrze badania. Są doniesienia naukowe, które już pokazują, że naprawdę im wyższe stężenie cholesterolu LDL, tej frakcji lipoprotein o małej gęstości, tym większe ryzyko chorób układu krążenia i incydentów sercowo-naczyniowych. I znowuż, <laughs> dla mnie naprawdę tak ważna jest ta personalizacja i tak to dostosowanie zaleceń dla potrzeb osób, dla konkretnych osób, że nie odważyłabym się z taką pewnością mówić, że taka dieta jest najbardziej korzystna, że masz jeść mięso, że nie bój się tego cholesterolu, że tutaj wszystko jedno, to nie cholesterol jest tutaj winny. No bo kto weźmie za to odpowiedzialność? No ten człowiek, który się podjął takich w końcu zaleceń, z wiarą, że odkrył najświętszą prawdę, bo dietetykom na pewno zależy na tym, aby ludzie chorowali i ich trują, albo promują to jedzenie, dzięki któremu czują się gorzej i znowu wrócą do tych dietetyków albo do tych lekarzy, a tu jest grupa oświeconych, którzy poznali prawdę, są świadomi, chcą dla mnie dobrze. To kto potem ponosi odpowiedzialność za takie hasło? Więc tutaj też mam takie przemyślenie, że Jednak chodzi nam o to jedno i to samo. Takie mam wrażenie, że chcemy, aby to jedzenie było jak najmniej przetworzone, zachęcać ludzi do jedzenia jak najmniej przetworzonego jedzenia, do unikania słodkich napojów, tak, żeby nie przesadzać z tym. We wszystkim kwestią jest umiar. Ale to, co chciałabym najbardziej podkreślić, to to, że jednak personalizacja i dopasowanie zaleceń do potrzeb konkretnej osoby jest tym kluczem. I takie twierdzenie jednoznaczne, że takie produkty powodują na przykład choroby psychiczne, czy że należy jeść mięso i w ogóle wegetarianie to powinni się obawiać o swoje zdrowie, jest moim zdaniem bardzo na wyrost, bardzo błędne, bardzo krzywdzące. Po prostu jesteśmy różni. I wprowadza naprawdę niepotrzebny zamęt i zobaczcie, co się dzieje. Wprowadza to, że mimo że chodzi nam o to samo, to jedni drugich traktują z pogardą, że to my jesteśmy tymi oświeconymi, a ci drudzy są tą ciemnotą, ci, którzy nie poznali prawdy. No i z drugiej strony to my, i ta druga strona dietetyki też patrzy na te osoby, które myślą inaczej, pracują inaczej, że to są osoby nieoświecone, że to są osoby, które szkodzą. I z jednej strony uważam, że i jedna, i druga strona może szkodzić, kiedy nie działa w zgodzie z interesem pacjenta i na przykład nie dostosowuje zaleceń stricte do tego człowieka, ale każdy z nas powinien się opierać na aktualnym stanie wiedzy, tym, który jest po prostu dostępny. I na tym polega nauka, że ona ewoluuje. Czasami te zalecenia się zmieniają, ale to, co obecnie wiemy, naprawdę jest całkiem nieźle ugruntowane. I żaden z sensownych dietetyków nie powie, że jedzenie produktów wysoko przetworzonych jest okej, że jedzenie na przykład białych bułek jest codziennie okej, bo to znowu zależy od kontekstu, od tego, co temu człowiekowi chcemy podać, w jakiej sytuacji on jest i jaka dieta aktualnie będzie wspierać jego zdrowie, jego zdrowie metaboliczne, zdrowie psychiczne, jaka będzie zapobiegać niedoborom pokarmowym albo je uzupełniać. No jestem ciekawa waszych też przemyśleń po tym dzisiejszym Power Walku. Trochę, przyznam, jestem <laughs> załamana poziomem dialogu i w ogóle dialogiem, tak, w Polsce, w kontekście dietetyki, bo to zaczyna przypominać politykę. Bo przecież nam chodzi o jedno i to samo, prawda? Chcemy, żeby ludzie byli zdrowsi, ale takie usilne przekonywanie, że to ja mam rację, ja mam rację, No ja bym aż tak z taką wielką pewnością nie podchodziła do odżywiania, że tylko ja mam rację. Bo naprawdę to wszystko zależy od potrzeb osoby, od jego stanu zdrowia i od tego, w jakim on aktualnie momencie życia się znajduje i co będzie konkretnie wspierać to jego zdrowie. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy spacer. Był on dosyć taki, no mało myślę dietetyczny, ale też wydaje mi się, że taka dyskusja jest potrzebna, żeby po prostu sobie nie mieszać w głowach. I żeby też się nie obrzucać błotem, być otwartym na rozmowę. I zarówno z jednej, i z drugiej strony. Tak? Tych dietetyków, którzy są uważani za systemowych i dietetyków, którzy są uważani za tych oświeconych, świadomych. Czy w ogóle dwie strony ludzi, którzy wierzą w jedną dietetykę, a drudzy wierzą w drugą dietetykę. Bo to naprawdę jest kwestia personalizacji. Także dzięki Wam bardzo, dobrego dnia, trzymajcie się, hej.
Dzięki za wspólny spacer. To był Power Walk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.